Dzień dobry Państwu. Kryzys 2020, Jan Fijor, kolejny odcinek. Źle się dzieje w państwie duńskim, ale w polskim też się źle dzieje, może nawet i gorzej. I o tym dzisiaj chciałbym porozmawiać, zwłaszcza w kontekście ostatniej obniżki oprocentowania, czyli niszczenia pieniądza polskiego przez Narodowy Bank Polski. O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor. Proszę Państwa, 2 dni temu Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe, tak zwane referencyjne, stopy referencyjne, czyli to jest oprocentowanie, po jakim bank centralny pożycza swoim najlepszym klientom. Obniżyła już prawie do zera, to jest 0,1%, czyli można powiedzieć, że to jest zero. Zamiast ulżyć losu tych, którzy będą wyprowadzać Polskę z kryzysu, czyli przedsiębiorców, a kryzysu, w który wpędził nas rząd, właśnie państwo i Narodowy Bank Polski wzmacniają rząd, podnosząc haracze już i tak wysokie, osłabiając pieniądz i utrzymując nierentowne firmy, głównie państwowe albo prywatne, tylko kolesiów. Osłabiają w ten sposób gospodarkę i to jest, proszę Państwa, bardzo szkodliwe. Dlatego, że jak gospodarka będzie słaba, to nawet nie będziemy mogli my zadziałać. To, co zrobiła Rada poprzez Radę Polityki Pieniężnej, która jest organem Narodowego Banku Polskiego, 10-osobowym organem NBP, to jest ekwiwalent tego, jakby ktoś zbudował kilkupiętrowy dom i nie zrobił w nim schodów ani windy, żeby ludzie szybciej po prostu się na dole znaleźli. No, to jest takie ułatwienie, proszę Państwa. W ogóle zastanówmy się, po co nam jest Rada Polityki Pieniężnej. Tam są trzy osoby, ja nie mówię, że ta rada, tylko w ogóle Rada Polityki Pieniężnej. W obecnej Radzie Polityki Pieniężnej są właściwie trzy osoby, które walczą o, to znaczy nie poddają się tym naciskom prezesa Glapińskiego, który pod wpływem rządu, który pod wpływem pana prezesa Kaczyńskiego produkuje pieniądze, bezwartościowe pieniądze, obniżając siłę nabywczą naszej waluty. To jest pan Zubelewicz, profesor Hart i pan Kropiwnicki. Oni rozumieją, o co chodzi i nie przyklepują tak na hura pragnień rządu.
No, rząd po prostu płaci Radzie Polityki Pieniężnej to dużo, no to wymaga, ale to nie po to jest Rada Polityki Pieniężnej. Proszę Państwa, o cenie pieniądza powinien decydować rynek. Rynek, czyli suma tych wszystkich relacji między tymi, którzy oszczędzają, a tymi, którzy pożyczają. Oni się w pewnym momencie muszą spotkać. Kto w tej sytuacji będzie dzisiaj pożyczał, kto w tej sytuacji będzie dzisiaj oszczędzał i kto stworzy fundusz na pożyczki dla inwestorów, potencjalnych inwestorów, którzy chcieliby uruchomić produkcję. Jeżeli oszczędzanie jest po prostu już w tej chwili nieopłacalne, jest 0% kosztuje kredyt. No to ile będzie kosztowało? To oszczędzający będzie płacił bankowi za to, że trzyma pieniądze w banku. To kto będzie oszczędzał? Ja od dłuższego czasu przypominam, że silna waluta to jest podstawa rozwoju gospodarki. To jest podstawa tego, że nam się będzie chciało pracować, że nam się będzie chciało ryzykować, że będą inni chcieli u nas inwestować swoje pieniądze, będą wiedzieli, że na naszym pieniądzu nie stracą. No, a tymczasem Narodowy Bank Polski robi wszystko, co jest przeciwnością tego. Ja wiem, że ta polityka nie jest polityką polską, że to są naciski Ameryki, Światowego Banku Centralnego, jakim jest Fed w tej chwili. I to jest element tego nowego porządku światowego. Ale proszę Państwa, to nie znaczy wcale, że my się musimy temu podporządkowywać. Zobaczcie, co się dzieje w Ameryce. 1/3 Ameryki już płonie. Protesty są... To już nie są preteksty. To są, proszę Państwa, prawdziwe protesty. Tam ludzie mają broń. To się może skończyć wojną domową. A poza tym jeszcze jest taka różnica, że my mamy, nasza waluta nie jest tak silną walutą jak dolar amerykański. Oni sobie mogą produkować pieniądze. My nie. Proszę Państwa, ten spór między rynkiem a etatyzmem, czyli arbitralnym ustalaniem stóp procentowych, bierze się stąd, że świat, zwłaszcza polityczny, świat polityczny pokochał teorię pana Keynesa. Przed Keynesem obowiązywał paradygmat zwany twierdzeniem Say'a, Jeana Baptista Say'a, francuskiego ekonomisty prawie przed 200 lat, sprzed 200 lat, który mówi tak, że każdy popyt ma swoją podaż. To znaczy, że każdy popyt powstaje w wyniku podaży jakiejś produkcji. No bo jak się produkuje długopis, to najpierw się wyprodukuje plastik, potem się produkuje tusz i tak dalej. I wszyscy ci, którzy to produkują, którzy się składają na ten długopis, czy na ołówek, jest taki przykład klasyczny, oni są płaceni i to jest, i za te pieniądze oni mogą kupować to, co wyprodukowali, albo przynajmniej ekwiwalent tego, co wyprodukowali. Drukowanie pieniędzy, to co robi teraz Narodowy Bank Polski, no bo wszyscy Kiedy nie ma oszczędności, to trzeba pieniądze drukować. To jest pusty papier, proszę Państwa, te pieniądze to jest pusty papier, za nim się nie kryje żaden towar. W związku z tym, że on się opiera na tym, co w tej chwili istnieje, bez dodatkowej podaży. To, co istnieje, jest coraz droższe, bo siła nabywcza pieniądza spada. Ten pieniądz, który był wart 100, teraz jest wart 95. W zależności od tego, ile Narodowy Bank Polski wyprodukuje, czy Fed wydrukuje. Więc jak mówię, dolar to jest inna sprawa. Każdy kraj musi mieć dolary, każdy biznes musi mieć dolary, bo bez dolarów nie jest w stanie kupować za granicą, ani sprzedawać za granicę. Taki jest układ z Bretton Woods, prawda? Czy z Plaza Accord. Natomiast, proszę Państwa, złotówka nie jest takim pieniądzem. Moglibyśmy się gdzieś uchować, moglibyśmy zadbać o ten pieniądz, moglibyśmy naprawdę mieć silny pieniądz, stabilny i ochotę do życia. Ale Narodowy Bank Polski woli drukować te pieniądze. Te pieniądze daje rządowi, rząd nam daje i to też tak właściwie to, co skapnie, 53 miliardów, jakie pożyczył rząd w ciągu marca chyba i kwietnia, tylko 3 miliardy dotarły do przedsiębiorców i do osób poszkodowanych. Ciągle się podnosi podatki. Do tego idiotycznego i szkodliwego podatku Belki już nie wystarcza i trzeba do niego dorabiać. I dorabia się podatek w postaci inflacji. Dlatego, że drukowanie pieniądza, które nie wynika z produkcji, z tej podaży wytworzonej, to jest, proszę Państwa, tworzenie inflacji. Inflacja to jest właśnie proces, który obniża siłę nabywczą pieniądza. To nie jest proces, to nie jest wzrost cen. Inflacja nie jest wzrostem cen, a deflacja nie jest spadkiem cen. Inflacja to skutkiem inflacji jest wzrost cen. Bo na tę samą ilość towaru mamy więcej pieniądza, więcej walorów. I to wpływa na wzrost cen. To jest fałszerstwo, proszę Państwa. Skup aktywów to jest tak samo. To jest skup aktywów, to jest nic innego, co robi u nas, co robi rząd amerykański. Szukanie sposobu na wydanie tych pieniędzy. Po co? Po to, żeby one produkowały, żeby one weszły do obiegu, żeby one były na przykład zapleczem dla banków, zapleczem długu. I znowu to jest następną odnogą tej chorej ideologii Keynesa, który mówi, Keynes mówi odwrotnie niż Say. Keynes mówi tak: stymulujmy konsumpcję. Jak będziemy więcej wydawać, to będziemy mieli więcej produkcji. Nie ma tak. Produkcja powstaje z oszczędności. Oszczędności się inwestuje. Już to mówiłem, ale powtarzam, żebyście to zapamiętali na całe życie.
Oszczędności się inwestuje, inwestycji powstaje produkcja, z produkcji produkt finalny do konsumpcji, a nie odwrotnie. Przecież chronologicznie nawet. Jak się coś, to najpierw trzeba coś zaoszczędzić, prawda, pieniądze, zainwestować w maszyny, know-how, pracę ludzką i dopiero potem coś wyprodukować, a nie najpierw zjeść, a potem dopiero się zastanawiać nad produkcją. Keynes to jest choroba XX wieku, proszę Państwa. I ta choroba ona już została zaleczona jeszcze w XX wieku. Prawie 100 lat temu, kiedy powstała teoria Keynesa, to ona już była szkodliwa. Tymczasem 99% i 90% polskich ekonomistów to są keynesiści. Czasem, a nie, może nawet nie, bo tam są jeszcze marksiści. W związku z tym, że taka jest sytuacja, my musimy pamiętać o tym przy wyborach. Co prawda wybory są bardzo niewielkie, ale to tylko dlatego, że obywatele się umiłowali socjalizm. W przyszłym tygodniu opowiem Państwu o socjalizmie więcej. Przy okazji tego nowego przedsięwzięcia naszego ambitnego, przebojowego rządu, jakim jest stworzenie państwowej, jak to się tam nazywa, polskiego holdingu spożywczego, czyli sieci sklepów spożywczych. Po co? Po co? Po co rząd, dlaczego rząd stwarza konkurencję swoim obywatelom, zresztą nieczystą konkurencję, za pieniądze obywateli, zabiera im pieniądze. Oni nie mogą rozwijać swojego biznesu, a rząd rozwija biznes, nie mając o tym pojęcia. Przecież ani pan Morawiecki, ani pan Kaczyński, ani pan Glapiński nie mają 5 minut doświadczenia w biznesie. Nie wiedzą, co to znaczy zapłacić ZUS, spóźnić się ze zapłaceniem ZUS, czy poprosić o zaświadczenie, że się nie zalega i tak dalej. Już pomijam to, skąd wziąć te pieniądze. Proszę Państwa, nie chodzi o to, ludzie myślą, czy Państwo myślicie też, wielu z Was myśli, że jak będziecie pożyczać pieniądze i te pożyczki będą tanie, to to jest dobrze, że rząd dobrze zrobi. Bo jak obniży stopy procentowe, no to będziemy mogli taniej pożyczać. Proszę Państwa, nam nie chodzi o to, żeby pożyczać pieniądze. Nie chodzi o to, żeby się ludzie zadłużali, lecz żeby zarabiali. Żeby produkowanie pieniądza z powietrza nie przynosi żadnych dóbr. To jest niszczenie majątku narodowego. Są już tego skutki. Złotówka się osłabiła. Oczywiście powie ktoś, no ale eksport teraz będzie bardziej efektywny. Nie chodzi o eksport. Nikt nie eksportuje dla eksportu, eksportuje dla dochodu. Eksport może będzie łatwiejszy, ale dlatego, że cena będzie niższa, zyski będą niższe. Zyski przedsiębiorców. A jak zyski są niższe, to nie ma co inwestować.
Proszę Państwa, dane z gospodarki są fatalne. Nie wiem, dlaczego Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała się na obniżenie stóp procentowych, wiedząc o tym, bo nawet Narodowy Bank Polski do dzisiaj, przed chwilą sprawdzałem, nie opublikował jeszcze wyników głosowania. Myślę, że tam się coś wydarzyło w czasie tego głosowania, bo ostatni komunikat jest 17 marca, więc dlatego to się może dowiemy, jak już będziemy wiedzieć. Ale pamiętajmy, że czwartkowa decyzja przed 2 dni okaże się dla gospodarki szkodliwa. Import, jesteśmy importochłonną gospodarką, będzie droższy, eksport będzie mniej opłacalny, ludzie pożyczą pieniądze niepotrzebnie albo pożyczą dlaczego niepotrzebnie? Dlatego, że pożyczą tylko dlatego, że jest taniej i będziemy zadłużeni, będziemy w szponach bankierów, którzy wysysają z nas krew. No i jest jak jest. No. Przypominam, że my jesteśmy przeciwko długom, odradzamy zadłużanie się i doradzamy, żebyście Państwo jak najszybciej długi swoje sprzedali, bo ta polityka prowadzi do tego, żeby dokonać transferu bogactwa od tych naszych, od takich jak my, szaraczków, do elit. Żeby państwo populistyczne, państwo socjalistyczne ogarnęło cały świat pod egidą rządu Stanów Zjednoczonych, właśnie które się nazywają teraz Socjalistyczne Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. No to tyle. Nie chcę tutaj większych dłuższych wykładów robić, bo nie chcę Państwa zanudzać, ale to musiałem powiedzieć, bo inaczej bycie wiedzieć. Tarcza antykryzysowa to też jest fikcja i te pieniądze, które tarcza daje, nawet jak wypłaca, to nie są pieniądze, które mają pokrycie w jakiejkolwiek produkcji, to są inflacyjne pieniądze. Tak. Wszystko zmierza w bardzo złym kierunku. Pytania i odpowiedzi. Subskrybuję kanał na YouTube, zaglądam na milionerstwo, bardzo, bardzo mi miło. W ostatnim filmie prosił Pan, żeby zadawać pytania, więc mam takie pytanie. Mam kredyt hipoteczny wzięty długo przed aktualnymi wydarzeniami. Dzisiaj, kiedy stopy procentowe zmierzają w kierunku spadkowym, zastanawia mnie, to wcale nie świadczy o tym, że jak obniżenie stóp procentowych tych referencyjnych wcale nie świadczy o tym, że w banku będziecie mniej płacili. No ale powiedzmy, tendencja jest taka.
Zastanawiam się, czy dobrą opcją jest spłata całości, bo mam taką możliwość. Niepewna sytuacja przemawia raczej za spłatą, choć stopy spadają. Stąd mój dylemat. Jakie jest Pana zdanie? Czy przy takich niskich stopach banki mają tendencję do hamowania kredytu? Ja tak uważam. I w związku z tym może nie być tak znowu różowo, nie będą tak. Co prawda w Stanach Zjednoczonych potaniały, ale w Stanach Zjednoczonych to jest po prostu, tam jest tak ogromna ilość tych pieniędzy drukowana. Tam drukują mniej więcej tygodniowo tyle, co, no niewiele mniej niż PKB Polski. Tam jest katastrofa. Zresztą wczoraj nawet prezes Powell, prezes Fedu powiedział, że przekroczyli granicę przyzwoitości. No, rzeczywiście bezprecedensowe wyznanie, ale to nic nie daje, bo dalej to robią, bo on twierdzi, że tak trzeba robić. Trzeba przekroczyć. Będzie mniej kredytu. Na pewno będzie mniej kredytu, bo i niższe stopy to jest niższa opłacalność dla banku. Nie wiadomo, czy spadną. Obniżek jakoś nie widać do tej pory. Uważam, nie zmieniam zdania, uciekać od banków. To jest nasz wróg. Tak doradzam panu. Jestem pana fanem. Żona naciska na budowę... A, przepraszam, bo tutaj. Otrzymałem dość pokaźny spadek w postaci placu w centrum miasta i dwóch mieszkań w centrum miasta. Żona naciska na budowę domu, ponieważ mamy dwójkę małych dzieci i co by pan zrobił? Czy wziąć kredyt i budować, czy wziąć kredyt i budować, wynajmować mieszkania, czy sprzedać mieszkania i być na zero? Taki jest wybór. Ja uważam, że lepiej trzymać mieszkania, wynajmować je, tylko rozsądnie, nie żyłować wysokości czynszu, bo lepiej jest wynająć za 800 zł niż za 1500, bo te 1500 może nam zniknąć, a 800 będzie trwało. Lepiej małą łyżeczką i dłużej i pewniej. Wynajmować te mieszkania, z domem poczekać na trudniejsze czasy. Nie przejęzyczyłem się, na trudniejsze czasy, bo w trudniejszych czasach będzie taniej. I wtedy można porozmawiać. Może zamiana mieszkań na dom też może tak być. Starsi ludzie, zwłaszcza wdowy, będą chciały sprzedać duży dom, który kosztuje dużo, żeby go ogrzać, oświetlić i tak dalej. I mieć małe mieszkanie. Może coś takiego. Może ja bym się za tym rozglądał. Z daleka od kredytu, powtarzam. Udało mi się zakupić kolejną książkę u pana, to znaczy Inwestowanie w trudnych czasach Douga Casey'ego. Już mówiłem raz, powtarzam jeszcze raz, że już książka jest na rynku.
Czy może mi pan doradzić, podać kilka sprawdzonych metod, jak posiadając co miesiąc około 3-4 tysiące złotych, pomnażać je, a nie zamrażać w monetach bulionowych? Czy są jakieś w miarę bezpieczne opcje pomnażania pieniędzy w obecnej chwili? Nie ma bezpiecznych. W dzisiejszej chwili wszystko jest niebezpieczne. Dlatego nawet wczoraj z przerażeniem przeczytałem, że rosną ceny mieszkań w Polsce w tej chwili. Dałby Bóg, abym się mylił, ale myślę, że mylą się ci, którzy teraz kupują mieszkania i to jeszcze przepłacając. Już miałem sygnały od kilku osób, że tam ktoś z rodziny ich kupił mieszkanie po cenie ze styczniowej, bo mieszkanie w styczniu zostało wystawione i taka sama cena jest dzisiaj. To są, proszę Państwa, nieroztropne decyzje. Moim zdaniem trzeba poczekać, jeżeli się już chce kupić, musi się kupić, to poczekać do czasu, kiedy zaczną ceny spadać. Będą spadać. Ale najpierw proszę przeczytać książkę Casey'ego. To jest książka fenomenalna. Dużo Wam rozświetli. Inwestowanie w trudnych czasach. Doug Casey. Doug Casey. Inwestowanie to zamrażanie pieniędzy, proszę pana. Innego wyjścia nie ma, chyba że chce pan spekulować, a to jest bardzo ryzykowne. Można spekulować, no można. Natomiast jak się chce zarobić i minimalizować jednocześnie ryzyko, to trzeba to zamrozić. Bo co mi z tego, że ja będę zarabiał na swoich pieniądzach powiedzmy 1000 zł miesięcznie, jeżeli to nie jest dla mnie konkurencja, jeśli ja włożę te pieniądze, zamrożę je w jakieś na przykład złoto i potem zarobię na nich 300 tysięcy złotych, prawda? A tu bym zarobił powiedzmy 24 przez 2 lata. Dlatego nie liczy się to, co się z tym pieniądzem, co się z tą lokatą dzieje, tylko jak ona produkuje, jaka jest jej rentowność. Zamrażanie pieniędzy to jest jedna z form ich pomnażania. To jest jedna z form uzyskiwania dochodu. Zamraża pan 30 tysięcy na 3 lata, odmraża 120 tysięcy, czy 130, ma pan 100 tysięcy dochodu. Mógłby pan zainwestować w jakąś maszynę, która sprzedaje. Teraz będzie to modne, prawda? Bo sklepów coraz mniej. Gdzie sprzedawała kanapki na przykład. No może coś takiego. Na pewno coś online. Żeby nie było tych kontaktów międzyludzkich. Nie wiem dlaczego, bo przecież kontakty międzyludzkie ułatwiają organizmowi rozpoznanie zagrożeń, właśnie tych epidemiologicznych. No ale nie wiem dlaczego tak jest.
Proszę Państwa, następne pytanie. Co Pan wie o ekonomii i przyszłości Australii? Uciekać stąd czy siedzieć na tyłku? Pisze ktoś z Australii oczywiście. To zależy, jaki Pan ma charakter. Bo Australijczycy, Aussie, to są tacy quasi-socjaliści, ale miewają dobre momenty. Mieli kilku prezydentów, premierów, przepraszam, kilku premierów mieli konserwatywnych. Raz jednego nawet wyrzucili za to, że zakwestionował globalne ocieplenie. Także to jest naród z potencjałem, jak wybrali takiego faceta. Ale jest blisko Azji, Australia, czyli są dobre wpływy. Jest to ładny kraj, dobry klimat. Się wydaje, że życzliwi ludzie, dostatni. Poprawność polityczna może denerwować. Moim zdaniem da się wytrzymać. Poza tym, że jest daleko od świata. Jesteśmy, przepraszam za wyrażenie, w dupie świata. To jest strasznie daleko. Do Polski też daleko. Dziura, ale jak się chce mieć takie normalne, niewyskokowe życie, to Australia jest dobrym krajem. Jest pogodna, jest spokojna, czysto, ładnie. Jest okej. Proszę Państwa, następny list. Mam pytanie na temat tego, jaki kraj w Europie wybrać do zamieszkania. Obecnie przebywamy w Australii. O, właśnie. Ale chcemy się przenieść gdzieś bliżej rodziny. I tutaj mi przedstawia długi list. Autor przedstawia trzy koncepcje. Jedna to jest Hiszpania. Tylko że podobno pod wpływem moich relacji z Hiszpanii zrezygnowali już z tej lokalizacji. Ja uważam, że Hiszpania jest niezła, ale to nie dla młodych ludzi, dla starszych tak. Bo jest spokojnie, bo jest dobre jedzenie, dobry klimat. No też tak różnie, bo zimą nie jest tak różowo, ale jest niedrogo, nie ma inflacji. No, bardzo mili ludzie, przemili ludzie, życzliwi. Ale to nie, może nie dla was. Drugim krajem jest UK, a trzeci Polska. No więc co ja bym na waszym miejscu zrobił? Z tych trzech krajów, jeżeli byście się chcieli rozwijać w sensie jakiś biznes, jakiejś działalności gospodarczej, dorabiać się, budować bogactwo, no to wydaje mi się, że jednak najlepsza będzie chyba Wielka Brytania. Natomiast w tej chwili Wielka Brytania jest w lekkiej zapaści, co widać po relacji funta do innych walut. Funt bardzo stracił. Z 5,25 teraz jest 4,90, 30 groszy. Funt stracił 6% prawie na wartości w stosunku do złotówki, która też potraciła. Więc UK UK jeszcze może nie. Polska też ma ogromne szanse. Polska jest naprawdę krajem, jednym z nielicznych w Europie, które stoi przed wielką szansą. Tylko musi zmienić, rząd musi zmienić politykę gospodarczą. Musi się odwalić od polityki. Bo oni, gdzie jest ich pokora? Przecież oni pojęcia nie mają o gospodarce. Pojęcia. Nikt z rządu nie ma pojęcia. Taki majątek straszny, jak pan Sasin zarządza miliardami, on pojęcia, on nie wie co, nawet nie wiem, czy wie, co to jest miliard. No ale nie wiem, do kogo to mówić. No może do wyborców to trzeba mówić. Tak. Ja uważam, że krajem, który jest bardzo do Polski podobny, niedaleko Polski i jest też miłym, to Czechy. Może się zastanówcie nad Czechami. Jest blisko Polski, tam się już poprawia. Zaskarżyli ten lockdown, to zamknięcie, tę całą politykę koronawirusową. Ostrzy, Czesi są ostrzy. Nie, może nie na wojnie, ale tutaj w tych tak zwanych demokracjach są ostrzy. I ostatnie pytanie. Chciałbym zapytać, jak, to już pomijając koronawirusa, tam, <laughs> prawda, bo przy okazji koronawirusa żeśmy rozmawiali, proszę, jak pan ustala, czy bieżąca cena złota jest przewartościowana, czy jest zaniżona, czy może wreszcie odpowiadać dokładnie jego wartości? To, że cena jest zaniżona, to wynika stąd, że złota brakuje, fizycznego złota brakuje, a nie można go kupić, a cena stoi albo słabo się wznosi. Ostatnio jest tendencja wznosząca, już jest prawie 1750 dolarów za uncję, ale na to nie mamy na razie wpływu. Przyjdzie taki czas, że będzie drogo. Będzie 2, potem będzie 3, potem 5. Zobaczycie, tak jak liczba subskrybentów u mnie. Chciałem jeszcze podziękować, bo żebym nie zapomniał. Przekroczyliśmy 4000 wczoraj. 4000 subskrybentów. W maju zdobyliśmy prawie 4000 poparcia od Państwa. Bardzo dziękuję, naprawdę jestem zobowiązany. Teraz ja bym tutaj inne pytanie zadał, albo może zmodyfikował nieco to pytanie. Po czym poznać, że cena oferowana przez jakąś mennicę, czy przez jakiegoś dealera, to są generalnie dealerzy złota, jest ceną właściwą? To jest pytanie, na które możemy sobie odpowiedzieć, na które powinniśmy sobie odpowiadać. Więc proszę Państwa, ja to wyliczam w ten sposób. Biorę cenę spot, cenę złota spot, taka jaka jest giełdowa cena, powiedzmy teraz 1745 dolarów. Do tego dodaję 5% na monetę, bo to jest to agio chyba się nazywa. Czyli wykonanie monety to jest jakiś koszt. No to mamy 1740 plus 5%. No i razy cena dolara.
Czyli teraz dzisiaj jest 4,02. W tej chwili sprawdzałem niedawno. No to wtedy mamy, mniej więcej wiemy, ile ta moneta powinna kosztować. Może być lekkie premium za to, że się czeka, że się nie czeka. Może dostawca powiedzieć tak, jak pan chce od razu, to 7700, a jak za ileś tam 40 dni, to 7500 czy 700. Tak może być. My wspieramy tutaj Mennicę Mazowia, która obiecała nam, że jak się ktoś powoła na nasz kanał, czy na mojego bloga, to dostanie jeszcze ekstra, może 0,5%, może czasami jak się uda 1% zniżki. No to tam wiele nie jest, ale zawsze coś. Więc proszę, żeby moi subskrybenci, dzwoniąc do mennicy, dopominali się o rabat, to ten rabat dostaną. Proście o rabat i będzie wam dany. No, gdybym coś zapomniał, bo powinienem teraz jeszcze dużo innych rzeczy dodać, ale już nie ma czasu, to gdybyście Państwo sięgnęli, ja tam sobie to przypomnę, jak będę przygotowywał opis filmu, jak macie okazję, to rzućcie okiem na ten opis i tam się jeszcze dowiecie może parę innych rzeczy. Na razie dziękuję, życzę miłego weekendu i do zobaczenia wkrótce.